Pierwszy dzień w Anglii.
Powiedz, gdzie ty jesteś, bo...
Ja jestem in Colchester, in Castle Park. This is a castle.
Au.
Our castle.
Castle. <laughs> Nie castle, tylko castle.
This is a cheap
Cheap. With.
with ketchup, tomato ketchup. Yeah, it's a Coke, chills.
Yeah. No.
Coś tak fajnie rusza.
Spinaj się, tak, tak, jest, doszła.
Mount Everest.
Jeszcze, tak, skocz.
No chodź. No chodź.
Cześć, Szymon.
Dzień dobry.
Co ty tutaj robisz? <laughs>
A tak jestem sobie kosmonienautantem i przyleciałem kosmonienautantem.
Czym? Kosmonautantem.
To słowo zaczerpnięte z Aska Łojko. Wszyscy się na nas patrzą ogólnie.
Dzieci się na mnie patrzą.
Tak, i w ogóle dziwnie się też patrzą, bo mówimy po polsku. It's my outfit of the day. It's my... Jak to się mówi u was?
Baseball jacket.
Baseball jacket. Yeah, tak się podwija, tak się rozwija. It's my spodnie,
Jeans.
cień, co?
Jeans.
Jeans. It's my Nike shoes.
Don't you take a picture of me, I shall break the camera.
Co się dzieje?
Pardon?
Don't take a picture of me, I'll break the camera.
Boję się.
No, I'm make a video. <laughs>
<laughs> Well, I better get your behind then. Bye bye.
Bye. Have a nice day.
T-shirt from Bami Clouds, Magdalena Pazia and Magdalena Pazia.
You make it.
Powiedz, jaki tu swag jest w Colchester.
Boże, wiecie co? Boże, to jest taki swag, że jak ja wczoraj wyszedłem na ulicę, to normalnie jakbym Tumblra przeglądał, tylko tak mi wzrok trwał. Tumblr, like Tumblr page.
Like a Tumblr page.
Yeah.
Swaggy.
To jest wideo, hello. Kurwa mać, jak jeszcze raz ktoś powie, że moja bicia ma rude włosy, albo że coś jest z jej włosami i z jej kolorem nie tak, to chuj wam w dupę, widzę to na żywo i widzę, są blond i proszę nie wmawiać, to jest wina kamery i w ogóle to elo hejterzy i tak o.
Harry!
Harys, bo to nieważne.
Się widać, uśmiechnij się.
To jest takie push.
Uśmiechnij się. <laughs> Szymon o...
Mój jest bardziej swagerski. Bo ja w nim jestem.
To kręcisz?
No.
Słoneczko, powiedz przecie. To jest najpiękniejszy w świecie. Ależ ty, Szymonie. Ty. I'm top model in England.
Ej, ostrość straciłam. Jezu, jakie
Superstar nadjeżdża.
Superstar. Widzę ładną koszulę.
Where?
Over there. Where? Over there.
Kręcisz?
Tak.
We have Maltesers. Maltesers.
Maltesers. Maltesers.
Where's open Maltesers?
Ej, Lana tak wyglądała fajnie, jakby je żarła przez chwilę. O, zielone.
Green light.
Green!
Hi, Swaggy.
Słagi. Szymonowi palec utknął.
Maltesers. Maltesers murder. O, no nie! Dwie w plecy jesteśmy.
O Jezu.
Ma, o Boże, orgazm.
I believe I can fly.
Wita.
I believe I can touch the sky.
Get Maltesers.
Już to nagrałam bardzo długo. Idzie.
What is that?
Get it right. Get it right. Get it right.
What is that? China Mur? It's a China Mur? Comments.
Ktoś miał eksplozję.
No comments. No comments.
Ja to nie wiem. Szymon, mieszkasz tu.
No?
Maka paka wyczyścił kamienia.
Nie tak fajnie.
From afem. Siema.
Yo! Yo, nigga.
Zrobiłam nogą, a nie było widać.
Patrzcie, mamy Mate Lane.
Nie, oni tego nie widzą. Czego nie widzą? Matalanu.
A no tak.
Masz to po drugiej stronie.
Mamy Mate Lane. Mate Lane Blockbuster.
Smelni,
Całe życie z debilami.
Nie rób takich min.
Nie zrobiłem.
4. O kurwa. Chodź to! Legaj. Dobra. Jest okej? Nie. Oczy mi łzawią. O, szwagerzy biegną do nas.
Ale to jest... Kurwa.
Run, bitch, run. <laughs> Ała.
Szybciej, kurwa.
A, ale mnie nogi bolą. Przewrócisz się! Już? A, mogę wstać? O! Co tam Gangnam Style?
Dzień dobry.
<laughs> Takie do tyłu.
Ja jestem prowadzący fakty.
A ja chcę jeszcze innego.
Mariusz Max Kolanko Łokieć. Jesteśmy w Castle Park. Dzieją się tutaj niestworzone rzeczy. Smutne buzie na polanie.
Masz umyć zęby!
Patrzcie, jaka tancereczka. Na filmikach taka spokojna i w ogóle, a tutaj taka dance i w ogóle.
S, S.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Like a diamond.
Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky.
Justin Bieber, One South, Winner, Selena.
Ten zajebie. Autobus mi do domu spieprza.
I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance, you never ever know. I got money, I don't know about me, but I know about you. So say hello to 4 7 3, 2,
Swag.
Ja tej drugiej części nie nagrałam. Czyli nie nagrywa się nic od Take You.
O, to jeszcze raz.
Ja.
I can take you home. I can take you home. I can take you all where you wanna go. Baby, senorita, my chérie, please be my little lady, my little lady. Oh. Love you more than those bitches before. Say you remember, say you remember, baby. I will love you till the end of time. I will wait a million years.
I'm a bad bitch, no muzzle.